Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji historii. Dzisiaj powiemy sobie o narodzinach faszyzmu. Czego dowiemy się na tej lekcji? Dowiemy się, dlaczego we Włoszech powstały rządy faszystów, dowiemy się, dlaczego naziści zyskali w Niemczech popularność, poznamy okoliczności przejęcia władzy w Niemczech przez Adolfa Hitlera, poznamy również zbrodnie nazistów popełnione na niemieckim społeczeństwie. Zaczynamy od faszyzmu we Włoszech. Włochy jako państwo poniosły bardzo duże koszty materialne i ludzkie w wyniku I wojny światowej. Jednocześnie nie uzyskały tak dużych korzyści, jakby mogły się tego spodziewać i nie zrealizowały też w konsekwencji swoich mocarstwowych ambicji. Sytuacja gospodarcza po wojnie była bardzo trudna. Wśród chłopów i robotników nastroje były radykalne, dochodziło do strajków na dużą skalę, zamieszek i starć z policją. Strajkowali także urzędnicy. Ogólnie po I wojnie światowej mamy nadal wzrost nastrojów nacjonalistycznych, co było związane z kryzysem powojennym i rządy też, albo społeczeństwa raczej nie były zadowolone z rządów demokratycznych. Coraz większą popularność w społeczeństwach europejskich zyskiwała także idea władzy dyktatorskiej. Wierzono bowiem, że tylko silny przywódca będzie w stanie rozwiązać problemy społeczeństwa i państwa. We Włoszech grupą, która głośno manifestowała swoje niezadowolenie, byli kombatanci, niedawni żołnierze. Często nie mogli oni znaleźć dla siebie miejsca w powojennym społeczeństwie, brakowało dla nich pracy, dlatego też byli przekonani, że ich ofiary złożone na wojnie, ich poświęcenie okazało się daremne. Część z nich wstępowała do związków kombatanckich, na bazie których narodził się we Włoszech ruch faszystowskich, z włoskiego fascio związek. Na jego czele na początku 1919 roku stanął Benito Mussolini, niegdyś socjalista, wyrzucony jednak z partii za nawoływanie do przystąpienia do wojny. Był także dziennikarzem, w czasie wojny żołnierzem. Faszyści stanowili ruch polityczny, który odwoływał się do użycia przemocy, tworzyli bojówki. Jako wrogowie lewicy byli m.in. wykorzystywani przez przedsiębiorców do rozbijania strajków robotniczych. System polityczny we Włoszech, należy sobie to powiedzieć, nie był stabilny. Choć najliczniejszą reprezentację w parlamencie mieli liberałowie, nie udało im się stworzyć trwałej większości rządowej. Silna była lewica, podzielona jednak na socjalistów i komunistów. Wzrastało znaczenie faszystów. Skrajne ugrupowania zwalczały się w bardzo ostry i radykalny sposób. Zamożniejsze warstwy społeczeństwa dostrzegały w ruchu faszystowskim siłę, którą mogą przeciwstawiać, która może się przeciwstawiać we współczesnym świecie.
Przede wszystkim w faszystach widziano taką siłę, która może zwalczyć komunizm, który narastał na sile we Włoszech. Faszyści głosili hasła nacjonalistyczne oraz odwoływali się do konieczności utrzymania społecznego porządku, domagali się reform społecznych, jednak uznawali zasadę solidaryzmu i całkowicie odrzucali hasła lewicy. W końcu 1921 roku Benito Mussolini przekształcił swój ruch w ugrupowanie o nazwie Narodowa Partia Faszystowska, która stale zyskiwała zwolenników i stała się partią masową. Już wiosną 1922 roku liczyła 320 tysięcy członków. Mussolini był w partii traktowany jako nieomylny przywódca, otaczany był także kultem, głosił ideę silnego państwa, mówił o wskrzeszeniu potęgi Cesarstwa Rzymskiego, zamierzał wkrótce stanąć też na jego czele. Bojówki zorganizował formację paramilitarną, tak zwane czarne koszule, które napadały na lokale partyjne lewicowych partii i na innych posłów, a więc głównym zadaniem czarnych koszul było po prostu zwalczanie wszelkich przeciwników politycznych. Faszyści przygotowywali się do przejęcia władzy. W październiku 1922 roku ich kongres zdecydował o podjęciu się marszu na Rzym. Bojówki faszystowskie zgromadziły się w pobliżu stolicy. Wprawdzie nie miały szans w starciu z wojskiem, jednak król nie chciał ryzykować wojny domowej, postanowił więc spełnić żądania faszystów i tym samym powierzył Mussoliniemu urząd premiera. Nowy rząd powstał 30 października 1922 roku, a czarne koszule odbyły w Rzymie defiladę zwycięstwa. Zdobycie przez Mussoliniego stanowiska premiera nie oznaczało od razu likwidacji systemu parlamentarnego we Włoszech. Faszyści rządzili początkowo w koalicji z partiami prawicy i centrum, jednak prędko umacniali swoją pozycję. Rząd otrzymał na rok specjalne uprawnienia, aby dokonać reform w państwie. Stopniowo większy od niego wpływ na decyzje państwowe zdobyła Wielka Rada Faszystowska, nad którą pełną kontrolę miał Benito Mussolini. Wybory w 1924 roku odbyły się według nowej większościowej ordynacji, która ułatwiła faszystom uzyskanie przewagi w parlamencie. Przyczynił się do tego również brak jedności opozycji oraz oszustwa wyborcze. Stanowczo przeciwko metodom działań faszystów protestował lider socjalistów Giacomo Matteotti. W 2 miesiące po wyborach został przez ich bojówkę zamordowany. Wywołało to powszechne oburzenie w kraju, jednak król i polityczna prawica zdecydowali się udzielić faszystom nadal poparcia. Większość posłów opozycji na znak sprzeciwu opuściła parlament. Rząd tymczasem zlikwidował wolność prasy.
W latach 1925-1926 pełnia władzy dyktatorskiej przeszła w ręce Mussoliniego. Przyjął on tytuł Duce, czyli z włoskiego wódz. Rząd mógł sprawować władzę za pomocą dekretów bez uwzględniania zdania parlamentu. System demokratyczny całkowicie został zlikwidowany. Zakazano działalności wszelkich partii politycznych poza faszystowską. W kolejnych wyborach kandydatów na posłów zatwierdzała Wielka Rada Faszystowska, a więc pełną kontrolę nad państwem miał Benito Mussolini. Rolę króla ograniczono do funkcji reprezentacyjnych. Przejawy sprzeciwu wobec władzy faszystów były tłumione przez policję polityczną i specjalne trybunały. Jednakże ten faszyzm we Włoszech nie był terrorem o charakterze takim jak w Związku Radzieckim, czy też później w hitlerowskich Niemczech. Przywódcy opozycji w większości emigrowali lub przebywali we więzieniach. Nowa organizacja społeczno-ekonomiczna państwa miała się opierać na zasadach korporacjonizmu. Polegało to na tym, że poszczególne branże życia gospodarczego wyodrębniono w korporacje tworzone zarówno przez pracowników, jak i pracodawców. Wspólnie wyłaniali oni przedstawicieli do Narodowej Rady Korporacyjnej. Miała ona w pewnym sensie zastępować parlament, choć nie uzyskała większych uprawnień. Działalność związków zawodowych była zakazana. Państwo za pośrednictwem korporacji dyrygowało kwestiami produkcji i pracy i kontrolowało też życie gospodarcze. Początkowo faszyści byli wrogo nastawieni do Kościoła katolickiego. Zmieniło się to dopiero w 1929 roku, kiedy Mussolini zawarł z papieżem Piusem XI traktaty laterańskie. Tym samym powstało państwo Watykan i właściwie zakończył się ten spór z papiestwem, który trwał od momentu zjednoczenia Włoch w XIX wieku. I przechodzimy do nazizmu w Niemczech. Niemcy były państwem, które w wyniku klęski w I wojnie światowej znalazło się w sytuacji niemal stałego kryzysu społecznego, gospodarczego i politycznego. Ponadto panowało wśród Niemców przekonanie o niesłuszności postanowień traktatu wersalskiego, a w konsekwencji panowała atmosfera rozgoryczenia i marzenie o odzyskaniu mocarstwowej pozycji. Stanowiło to grunt dla rozwoju nacjonalizmu. Z drugiej strony w kraju bardzo silna była tradycja lewicowa, a sytuacja gospodarcza sprzyjała niepokojom społecznym. Wprawdzie u początków Republiki Weimarskiej wystąpienia rewolucyjne zostały stłumione, jednak idee komunistyczne miały nadal wielu zwolenników. Podobnie jak we Włoszech na opinię publiczną oddziaływali weterani I wojny światowej. Wobec ograniczenia wojska niemieckiego do stanu 100 tysięcy żołnierzy, szczególnie liczni byli tu żołnierze i oficerowie, którzy wbrew własnej chęci znaleźli się poza armią. W jednym z wielu istniejących w Niemczech radykalnych nacjonalistycznych ugrupowań rozpoczął swoją działalność Adolf Hitler, który był weteranem I wojny światowej, Austriakiem, który jednak jako ochotnik wstąpił do armii niemieckiej. Wcześniej zupełnie nieznany okazał się świetnym mówcą, potrafiącym gromadzić wokół siebie zwolenników i sprawnym organizatorem.
Partia, do której wstąpił, działała w Monachium, przyjęła w 1920 roku nazwę Narodowo-Socjalistyczna Niemiecka Partia Robotników z niemieckiego NSDAP, a Hitler szybko stał się jej przywódcą, wodzem obdarzonym niepodważalnym autorytetem, co przypominało pozycję Mussoliniego wśród włoskich faszystów, na których zresztą Hitler się wzorował, tworząc niemiecką wersję faszyzmu. Podobieństw programu NSDAP do faszyzmu włoskiego było bardzo wiele. Nacjonalizm, kult wodza, kult silnego państwa i siły militarnej, odrzucenie parlamentarnej formy rządów i liberalizmu, nienawiść wobec komunistów. Podstawą przekonań Hitlera były hasła obalenia ładu wersalskiego i wskrzeszenia wielkości Niemiec. W ideologii narodowego socjalizmu, nazizmu, kluczową rolę odgrywał też rasizm i antysemityzm, które w faszyzmie włoskim właściwie nie miały aż tak wielkiego znaczenia. Hitler wierzył w możliwość przejęcia władzy w Niemczech. Jego droga do sprawowania rządów była jednak znacznie dłuższa niż Mussoliniego we Włoszech. Dużą część wysiłków skierowano w NSDAP na rozwój paramilitarnych bojówek, oddziałów szturmowych SA, mających zwalczać przeciwników politycznych. W listopadzie 1923 roku Hitler podjął próbę przejęcia władzy w Monachium i marszu na Berlin. Zamierzony zamach stanu był jednak źle przygotowany i wobec braku poparcia ze strony wojska się nie udał. Walki uliczne trwały krótko. Pucz monachijski, bo tak było nazywane to wydarzenie, pucz to zamach stanu, najczęściej z użyciem siły zbrojnej, został stłumiony, a przywódcy nazistowscy aresztowani. Hitlera skazano wówczas na 5 lat więzienia, a NSDAP zdelegalizowano. Jednakże na przełomie 1924 i 1925 roku Hitler wyszedł na wolność, odbudował partię i uzyskał jej ponowną rejestrację. Pobyt w więzieniu zwiększył popularność Hitlera. W czasie pobytu w więzieniu napisał książkę Mein Kampf, z niemieckiego Moja Walka, w której zawarł podstawy swoich poglądów, podstawy ideologii nazizmu. Dojście Hitlera do władzy w Niemczech. W latach 20. XX wieku Hitler stopniowo budował siłę swojej partii, która zajmowała już stałą, początkowo niezbyt liczną pozycję i niezbyt liczną i znaczną pozycję na scenie politycznej, jednak coraz bardziej zyskiwała na sile. Chociaż na początku w wyborach parlamentarnych naziści uzyskiwali zaledwie kilka procent głosów. Wzrost poparcia dla NSDAP nastąpił dopiero kiedy Niemcy na początku lat 30. odczuli skutki wielkiego kryzysu gospodarczego.
Olbrzymie bezrobocie, w Niemczech większe niż w innych krajach, przekraczające poziom 30% i dramatycznie pogarszająca się sytuacja materialna ludności sprzyjały postawom radykalnym. Gwałtownie zaczęło rosnąć poparcie zarówno dla komunistów, jak i niemieckich faszystów, czyli nazistów. Dotychczas rządzące, bardziej umiarkowane partie nie potrafiły stworzyć programu poprawy sytuacji w państwie, który znalazłby szerokie poparcie. Komuniści zaczęli uzyskiwać w wyborach kilkunastoprocentowe poparcie, liczba głosów oddawanych na NSDAP rosła w jeszcze większym tempie. Hitler potrafił zdobyć zwolenników w różnych grupach społecznych, był to niewątpliwie jego atut. Biedniejszych przekonywał, że jest w stanie uzdrowić gospodarkę i poprawić ich los. Przedsiębiorcy widzieli w nim człowieka, który uratuje kraj przed komunistami. Znaczna część wojskowych spodziewała się, że Hitler zdoła odbudować siłę państwa, siłę militarną i zaprowadzić wewnętrzny porządek. Ulegano jego hasłom nacjonalistycznym i obietnicom, że przywróci narodowi niemieckiemu godność odebraną przez traktat wersalski. W 1932 roku odbyły się wybory prezydenckie i dwukrotne parlamentarne. W walce o prezydenturę Adolf Hitler przegrał wprawdzie z dotychczasowym prezydentem Paulem von Hindenburgiem, zdobył jednak aż 37% głosów. Tyle samo uzyskała NSDAP w wyborach parlamentarnych, w kolejnych przeprowadzonych po 4 miesiącach 33%, podczas gdy komuniści 17%. Powtórzenie wyborów w tym samym roku wynikało z niemożności utworzenia rządu. Nie dało się stworzyć większości parlamentarnej bez Hitlera, a on nie godził się na zajęcie w rządzie drugoplanowej pozycji. W tej sytuacji 30 stycznia 1933 roku prezydent Hindenburg mianował Hitlera kanclerzem, czyli premierem. Po objęciu urzędu kanclerza Hitler przystąpił do stopniowego eliminowania z życia politycznego swoich wrogów, a następnie tymczasowych sojuszników. W lutym 1933 roku w niewyjaśnionych okolicznościach spłonął budynek Reichstagu, a więc parlamentu. Hitler oskarżył o podpalenie komunistów, twierdził, że państwo jest zagrożone, dlatego uzyskał następnego dnia od prezydenta podpis na dekrecie o ochronie narodu i państwa. Dawał mu on specjalne uprawnienia dla przywrócenia porządku, w tym możliwość zawieszenia swobód obywatelskich. Dysponował teraz wszelkimi możliwościami administracyjnymi oraz posługiwał się terrorem bojówek nazistowskich, a więc mógł znacząco wpłynąć na wynik kolejnych zaplanowanych na marzec wyborów, w których NSDAP zdobyła aż 44% głosów. Mandaty komunistów zostały unieważnione, a Hitler uzyskał poparcie chadeków. To wystarczyło, aby parlament wymaganą większością 2/3 głosów przyjął ustawę o pełnomocnictwach dla rządu. Na 4 lata otrzymywał on prawo wydawania ustaw i uchylania konstytucji. Wkrótce wszystkie partie poza nazistowską przestały istnieć, a Hitler i NSDAP objęli pełnię władzy w państwie. Czasy Republiki Weimarskiej dobiegły końca, nastała Trzecia Rzesza Niemiecka.
Dziesiątki tysięcy przeciwników politycznych zostały aresztowanych i osadzonych w obozach pracy. Powstały wówczas pierwsze nazistowskie obozy koncentracyjne. Hitler rozprawił się również z lewicowym skrzydłem ruchu nazistowskiego i zarazem z jego częścią odpowiedzialną za wyniesieniem go do władzy, czyli SA. Ich siła i ambicje niepokoiły samego Hitlera oraz dowództwo armii i prawicowych konserwatystów, których chciał pozyskać. Rozprawę z SA i wymordowanie ich przywódców powierzył sztafetom ochronnym SS, rozbudowanej od lat osobistej paramilitarnej gwardii. W czasie tego wydarzenia, nazywanego Nocą Długich Noży, w czerwcu 1934 roku zabito około 1000 członków SA. Sztafety ochronne, a więc SS z Heinrichem Himmlerem na czele, obok policji politycznej Gestapo i służb bezpieczeństwa stały się właśnie w tym momencie narzędziem represji. Miesiąc później zmarł prezydent Hindenburg, a Hitler przejął jego uprawnienia i uzyskał niczym nieograniczoną władzę dyktatorską jako Führer z niemieckiego wódz III Rzeszy. Oprócz administracji państwowej dysponował aparatem partyjnym oraz narzędziami represji w postaci wcześniej wymienionych instytucji, takie jak SS czy Gestapo i Służby Bezpieczeństwa. Pobicia i morderstwa były sposobem na złamanie resztek oporu społeczeństwa. Rozbudowywano obozy koncentracyjne, do których bez wyroku sądowego kierowano osoby niewygodne politycznie, bądź też należące do niepożądanych grup społecznych. Do 1939 roku trafiło tam około 170 tysięcy osób. Antysemityzm stał się właściwie częścią ideologii państwowej. Żydów oskarżał Hitler o wrogość do narodu niemieckiego i działanie przeciwko niemu. Zarówno na arenie międzynarodowej, jak i w kraju. Z jednej strony poprzez wspieranie rewolucji komunistycznej, a z drugiej przez wyzysk kapitalistyczny. Osoby pochodzenia żydowskiego zostały pozbawione w 1935 roku praw obywatelskich na mocy tzw. ustaw norymberskich. W ciągu następnych paru lat zakazano im nie tylko sprawowania urzędów, lecz także bycia właścicielami przedsiębiorstw, czy nawet prowadzenia samochodów. Ich mienie przestało podlegać ochronie prawnej, miały miejsce napaści i grabieże. Żydom zakazano zawierania mieszanych niemiecko-żydowskich małżeństw. Szczytem prześladowań niemieckich Żydów był pogrom w nocy z 9 na 10 listopada 1938 roku, nazywany Nocą Kryształową. Spalono wówczas wiele synagog, zniszczono kilka tysięcy sklepów, zamordowano wielu Żydów, a około 20 tysięcy z nich trafiło do obozów koncentracyjnych. Skutkiem pogromu było także opublikowanie listy zawodów, których nie mogli wykonywać Żydzi, oraz zakaz wstępu do kina i teatru. Hitlerowi udało się zrealizować zapowiedź odbudowy gospodarki. Światowy wielki kryzys się skończył. Niemcy w 1932 roku zostały zwolnione z obowiązku dalszego spłacania reparacji wojennych. Państwo dokonywało inwestycji w przemysł z myślą o przyszłej wojnie. To wszystko umożliwiało rozwój ekonomiczny kraju i poprawę warunków życia ludności. Bezrobocie przestało być problemem, w 1939 roku wynosiło zaledwie 2%. Wzrastające w społeczeństwie poparcie dla Hitlera było konsekwencją zarówno sukcesów gospodarczych, jak i przemyślanej propagandy, na czele której stał Józef Goebbels. Rozbudowywano system kontroli społeczeństwa i jego indoktrynacji. Zostały im podporządkowane prasa, radio, kino i szkoła oraz organizacje, które nie reprezentowały społeczeństwa, lecz miały nim kierować. Wpajaniu młodzieży ideologii nazistowskiej służyła Hitlerjugend, z języka niemieckiego Młodzież Hitlera, do której przynależność z czasem stała się obowiązkowa. Naziści dążyli do całkowitego wyeliminowania ze społeczeństwa również osób niepełnosprawnych fizycznie i umysłowo. Poddawane one były eksperymentom medycznym, bardzo często też były mordowane. Dziękuję za uwagę.